Hej, cześć, witam tutaj na zapisce z live'u. To jest live z dnia dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Zapraszam do obejrzenia zapiski, jeśli ktoś był na live'ie. Yy, możesz po prostu zobaczyć, jakie ja tam te live'y nagrywam. No live jak live, nie? Ja tu kontynuuję czatem, rozmowę z czatem. Gdzie ty masz zapiski na live'ie? Yy, z live'a? Gienek, yy, pod live'em masz takie yy, dwa takie loga YouTube. Yy, dwa takie loga YouTube. Klikasz na drugie to logo i się automatycznie przenosi na kanał JAKUBTMPL Live. I tyle w temacie. Masz kumpa zajętego, a widzisz Pepolek, no i co zrobisz? Dobra, będę ci mówił siorb. Tylko mi tu nie siorb, siorb, dobra, siorb, spoko siorb. Sprzęt cicho rozłożę. A sprzęt cicho, rycho, cicho, krzycho. Co ty, Majki, bez przesady. <laughs> Live na zakończenie roku szkolnego. No może w dniu zakończenia roku szkolnego będzie live, ale... Ale ten, ale nie będzie się zwał live z okazji zakończenia roku szkolnego. Ten tam poszedł. Szybcy i wściekli, kurde. No, ten, ten też się męczy. Co tam znowu, Gienek, pieprzysz? O urwa, rzeczywiście, ale urwał. Tylko już ten Lambo coś w górę nie chce podjechać. Mm. Pestka od arbuza. Wysypiemy chłopaka tutaj. No chłopie i łopie. No może tak być, że wypadnie Majki, ale... Jakiegoś tam live'a z dedykacją na zakończenie roku to nie będzie. A widzisz siorb? Dobra. I pracowniczek. Zobaczymy, jak on tu nawróci. Ciekawy jestem. Ty, Majki, a zakończenie roku szkolnego nie jest czasami... Tak, piątek jest. <laughs> Nie wiem, co mi odbiło, że w poniedziałek chciałem mówić. Jutro na bierzmowanie, kurwa.
Zobaczymy, czy chłop ją zawróci. Patrzymy. Co on robi, ty? No pojeb. Mały pasek pojedzie. O, witam cię, Rusek, siema. Co ty robisz, chłopie, kurwa? Nie, tu nie można pracownika zatrudniać, bo widzicie, że ten głupek robi. Jakub daje urodziny cukierka. Skąd ty wiesz, kurde, ono kiedy ja mam ten, urodziny, że chcesz mi wysłać urodzinowego cukierka? <laughs> Ja już miałem urodziny. Spóźniłeś się. Co z tym ustawieniem pracownika? Ja sobie tutaj te buraki zbierał. O, przesiałem. Nie to, nie to, nie to. To. No Genek, jak chodzisz do zawodowej, to tak masz. <laughs> Albo do tego... No nie wiem. No dropnęła ci kosa, kurde, na bogato. W Niemcach jesteś, a no właśnie, ty kurna, w Niemcach jesteś, co myślisz, a ten melanż idziesz. Patrz, kurna, zapomniałem. O nie, Mike, że będzie mechanik, raczej nie, wątpię, wątpię. Bo tam już mam dużo zrobionych zleceń. I teraz jedno zlecenie chyba jest uszykowane pod nagrywanie i dopiero jak nagram odcinek, to będę mógł jakiegoś tam live'a czasnąć z, z car mechanika.
Widzisz, Dragonix, jak ci się suby posie- pos posypały? Wszystko dzięki mnie. <laughs> Yy, gdzie ty? <laughs> Tutaj chłop jełop. Kurde, tu jadę tu. Wysypiemy buraczki. A nic, Majki, stwierdziłem, że mi się chce grać. Znaczy muszę pograć we w tego w farminga, nie? No i zrobiłem live'a. Normalny live. Jak możecie, to ten. To tak za bardzo linkami nie sypajcie mi tutaj na czacie. Ale jak chcecie, to może... Możecie tylko z nadmiarem, z, z umiarkiem, o, z umiarem, nie? Jakich z Dragonix widziałeś czaplę na pokazach, jak... Ty. Jak czapla nie był w tych spodniach, co mówiłeś. A wiesz w ogóle jak czapla wygląda? No co się dzieje, to traktor w miejscu stoi, jechać nie chce. Majki. <laughs> Jak czemu liwa nie ma? Jest liwe. Jest liwe. Czemu liwa nie ma? Jest liwe. Liwe jest. Moje witty. Rusek, kurna mać. Mafia Solec, pytanie na śniadanie, o ja pierdolę. Ci to są kurwa.
Jak to paliwo dowieść? Taką byczkę kupujesz w sklepie za chyba dziesięć tysięcy, czy tam za ileś i tą beczkę, na tego paliczka, na beczkę napełniasz paliwem i przejeżdżasz na pole, nie? Takie triki z Afryki. Do przodu, do, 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 do przodu. Już kolacja tej godzinie wyworek, a no w sumie to. Słuchaj, tak przyrzony są tak wcześnie kolację. <laughs> No w sumie o tej godzinie się kolacja je, nie? X Dragonix. Wiedziałem, że film jest, ale nie oglądałem, bo nie lubię Steyra. <laughs> Wiesz, jak coś mi się nie podoba, to nie będę oglądał, nie? No po prostu nie lubię Steyra, nie podchodzą mi te ciągniki. Ja te ciągniki uważam za takie rosyjskie luje. Nie wiem czemu, ale takie uważam. No i nie wiem, czy są czeskie, czy ruskie, czy ukraińskie, czy nawet niemieckie. Ale ja tak za bardzo nie lubię mark z, z wschodnich, nie? Tak, wschodnich sąsiadów nie lubię. Ech. No i wiesz, po co miałem wchodzić na twój film, żeby ci kurde, żeby ci łapkę w dół dać za, za sprzęt? <laughs> Byś tam jakiegoś kurde Ursusa kupiliście, to by to by ci dał łapkę by obejrzał. Nie no, oczywiście każdy kupuje co chce. Co mu się najbardziej podoba, nie no i też każdy ma własne swoje zdanie. Ja pierwszy gienek mówiłem, żeby tak tymi liwami, tymi linkaczami nie, no nie wyłączę muzyki, bo to kurna będą prawa autorskie się prosiły. Austriackie, a to to widzisz, kurna mać, to to to... Kurde, ale to albo Austria jakieś była tak za, za, zacofana, albo coś, ja pamiętam takie ciężarówki Steyr, one jakieś takie mega stare nie były, a po prostu technologicznie to one, nie wiem czy Jelcza trzysta piętnaście dogoniały, więc ja sobie tak myślałem. No i też wcześniej chyba takie ciągniki były podobne do Białorusów Steyry, ale to mi się może zdaje. No i tak, no co prawda te ciągniki co teraz robią, to one nie podchodzą pod ruskie klimaty, no bo nie, no to, czy Białorusy, czy tam co jakiś inny ciągnik, czy tam M T Z-y, takie kwadraciaki totalne są, a ten Steyr już nie jest taki kwadrat, tak te tylne botiki tak jak w case'ie tutaj są, nie? Czy kabina też. No ale mimo wszystko jakoś tak nie mam zaufania do tej marki, no. Może kiedyś je zdobędę.
No znaczy będę kłamał, nie? No, no. Nie za, tak samo z Zetorem mi też tak nie za bardzo, nie lubię Zetorów, ale na pewno mam większe zaufanie do Zetora niż do tego Steyra, nie? No i już sześć ton. Kurde, sypie nieźle. A ten jak tam kultywatoruje? Skończył? Nie, jeszcze nie. Jeszcze ostatni pasek. Nie lubię cię, unsub, unfollow. Ty fapaczu jeden powie twojej mamie, że fapiesz się. A Gienek, ja to nie wiem, o co ci chodzi. <laughs> Jak sobie tam chcesz, to se tam unsubuj, unfollowuj. <laughs> No mówię ich Dragonis, no ale jakoś tak nie za bardzo. Te ich wcześniejsze sprzęty jakoś tak nie za bardzo zachęciły mnie do ich marki. Mówisz, Rusek, że Ursus i Farmtrac najlepsze? No nie wiem. No Ursus to wiadomo, ale polski sprzęt, nie? A, jeszcze jedno może wejdzie. Nie mogę, kurde, Gienek. Jak mi się ta piosenka nie będzie podobać, to przecież nie będę słuchał piosenki, kurde, takiej, która mi się nie podoba, nie? Jak tak chcesz sobie ją posłuchać, Gienek, to sobie ją włącz w drugiej karcie i sobie słuchaj muzyki i oglądaj mojego live'a, nie? Co za problem? No, no, no wiem, mówiłeś ich z Dragonix, że ten... Że twoja kuzynka czy coś tam, że ktoś tam swojej rodziny pracuje u Steyra. Jakub, matka wie, że ćpiesz? Nie wie, bo nie ćpię. Bo nie ćpam.
Turasy. No wiadomo, to nie jest ciągnik w stu procentach w Polsce wykonany, ale polskie pochodzenie jakieś tam ma. Nie wiadomo, czy to są turasy, ale... Farmtraczka. A farmtraki to takie ten, takie małe, mniejsze ciągniki robią. Nie wiem, czy teraz są takie większe ciągniki, ale kiedyś takie mniejsze ciągniki robili. I nie, nie za bardzo chcieli robić takie większe ciągniki. Tak do stu koni chyba Farmtrac robił takie ciągniki. A i widzisz, Gienek, jak wszystko idzie się połączyć, ty sobie muzykę puścisz, ja będę zadowolony. Pełna młodzież. Dobra, starczy na dzisiaj już tych buraków. Nie, tą całą tego bandyta tam całego zapełnię i starczy już na dzisiaj tych buraków. Te buraki będę męczył przez tyle, kurde, dni, godzin, lat, że ja pierdzielę. No i kurna, nie tak, dobra. To jest trzydzieści koni, ja to nie widziałem. O, Gang Albanii to też nie lubię. Śmieszą mnie te piosenki Gang Albanii, no ze śmiechu wytrzymać nie mogę. <laughs> Jak pizda nad głową słucham, to, to ze śmiechu wytrzymać nie mogę. Tyle w temacie. Dobra. Ten skończył. Sypiemy jeszcze. A propos dziewczyn, to kurde, jak ja teraz trafiam, czy teraz na bierzmowaniu jestem, czy gdzie, nie? To ja wiem jakieś... No... dwadzieścia do trzydziestu procent dziewczyn, nie? To takie szmaty, że ja wam mówię. <laughs> Eee, nie wiem, co to się kurna dzieje. Ale mówię, takie szmaciska połowę dziewczyn, że to, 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 to. Przynajmniej według mnie, nie? Ja nie mówię, że wszystkie, mówię dwadzieścia do trzydziestu procent, ale to jest znak bidnie spotykany. Dziennie pójdę, to słyszę jakąś: ej kurwa, chodź, ksiądz, szybciej spowiada w ciebie panem konfesjonale, bo mi się śpieszy! Ej kurwa, wpuść mnie do kolejki. Nie? Jak ja to słyszę, to mnie tak to śmieszy, a zarazem, kurde, śmiech i rozpacz mnie, jak ja to słyszę, nie? To jest po prostu żałosne jak dla mnie.
No i szóstek, ale nie ma. Nie poproszę. <laughs> Ale mówię wam teraz, to jest najgorsze będzie, jak jeszcze więcej tych szmacioków będzie. Ale idę, ty. Ale mi dupę rzuca. O, kukurydzę wjechałem, bo się na czat zapatrzyłem. <laughs> Ministrant, a nie. Kolega mi kiedyś tam mówił, o Jakub, zostań ministrantem, takie kurna mać! Taki kurna zabawa. Ja mówię, nie, nie, ja ministrantem, mówię, prędzej się z... No nie chciałem po prostu być ministrantem, no prędzej się zesrałem niż ministrantem został. No Gienek co zrobię? No nic nie zrobię, no powiem, że są szmaciska, dwadzieścia do trzydziestu procent i tyle, nie? Myślą, że są, kurde, jakieś Kleopatry, wszystkim mogą rozkazywać, to już tam ich problem. Mnie tu tam wali, tylko ja się tak zawsze zastanawiam, jakiego oni chłopaka znajdą te dziewczyny, nie? <laughs> Znajdą tam jakiegoś takiego chłopaka, takiego ciula, co by będą słuchać, co on będzie słuchał ich rozkazów. Ej, macie jakąś fajną muzykę do filmu z gnojówki? Jakąś o polówce. Bo jeździsz polówką, walisz gnojówką. <laughs> Jakieś tam Volkswagen Polo, jakąś muzykę dają z Volkswagena Polo i będzie. Sam raz do gnojówki. <laughs> Trzy razy wystarczy ministrantem. Nie no, u mnie w tej parafii to ogólnie tak jest, że ministrantów tam na siłę nie biorą, bo jest dosyć dużo. Nie ma niedoboru ministrantów, ale Czabla jest ministrantem, o. No, ale ja po prostu nie chcę, no. Nie widzę w tym siebie.
Dobra, słuchajcie. To, to będzie już koniec tej zapiski, to już jest druga zapiska z planowanych trzech, jeszcze trzecia zapiska będzie i koniec będzie na dzisiaj farminga. Tak więc ci, co obejrzeli tą zapiskę na YouTubie, no to fajnie. Mam nadzieję, że mi się podoba ta zapiska. Oczywiście zapiski się nie ogląda tak jak normalne filmy na YouTubie, to jest po prostu zapiska. No i tyle. Zapraszam na następną zapiskę, która się ujawni niedawno, <laughs> która się pojawi za niedługo.